Bardzo proszę Państwa radnych o rozpoczęcie dyskusji.
O której godzinie będzie szampan?
To może ja tak powiem, że mamy w tej chwili gościa z radnego z Sejmiku. Może by chciał zabrać głos, bo tyle czasu się wyczekał, więc bardzo proszę, jeśli ma Pan jakieś do nas słowo, to bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie tutaj na dzisiejsze obrady sesji. Jako radny Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego bardzo chętnie będę tutaj do Państwa przyjeżdżał, o ile Państwo zechcecie mnie tutaj gościć. No cóż, mogę zadeklarować, że w najbliższym czasie mogę być takim pośrednikiem między Państwa urzędem, mieszkańcami, a Urzędem Marszałkowskim. Wcześniej miałem okazję rozmawiać z panią skarbnik i z panem wójtem. Wiem, że szykujecie się Państwo pomimo ciężkiej sytuacji finansowej do kolejnych projektów, aby skorzystać tutaj z możliwości dofinansowania, które w najbliższym czasie się ukażą. Ja ze swojej strony właśnie pragnę tutaj zagwarantować swoją pomoc i wsparcie dla Waszych inicjatyw. Oprócz tego jako współpracownik pana senatora Jacka Włosowicza oraz pana ministra Zbigniewa Ziobry chciałbym Państwa poinformować, że w Kielcach są prowadzone bezpłatne porady prawne dla mieszkańców Kielc i powiatu kieleckiego. Dlatego też będę tutaj prosił pana wójta o napisanie takiej informacji, też skieruję do pana wójta taką informację, żeby taka informacja poszła w waszej gazecie lokalnej i osoby, które będą chciały skorzystać z takiej bezpłatnej pomocy, będą mogły ją uzyskać. Tu już pierwszym, że tak powiem, beneficjentem jest pani sołtys, która będzie mogła właśnie uzyskać taką bezpłatną pomoc prawną. Żeby nie przedłużać, na zakończenie chciałem Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia na nowy rok. Jak najwięcej pieniędzy w budżecie przyszłym, następnym, byście Państwo mogli zrealizować wszystkie te zamierzenia, z którymi szliście do wyborów, pomimo tego, że no ta sytuacja nie jest najlepsza. Mówię tutaj nie tylko o Państwu radnych, ale również i sołtysach, bo sołtysi też przede wszystkim mają, że tak powiem, dużo na głowie, również i pan wójt. Także wszystkiego dobrego na ten nowy, nadchodzący 2016 rok życzę i mówię, jeżeli tylko Państwo będziecie chcieli, to ja w miarę możliwości tutaj będę do Państwa przyjeżdżał. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Przepraszam, wszyscy wiedzą, w czym rzecz, sołtysi, którzy byli, że nie zadeklarowałem zaproszenia, jak ksiądz przyszedł. Także Serdecznie przepraszam za ten nietakt. Wracamy do interpelacji.
Ja tylko do tej pańskiej wypowiedzi nawiążę, że panie przewodniczący, rany się goją, ale blizny jednak zostają.
Przepraszam, pani sołtys. Proszę.
Tym 203, czy naprawdę będzie zabrane, nie będzie chodzić przez Jaworznie. Bus w tej chwili zabrał dwa kursy, nie chodzi do Jaworzni. Rano jeden i po południu drugi. 28, tak rzadko chodzi do Piekoszowa. 39, przedłużyć by to do Jaworzni, no to znowu oszczędności, będzie dopłata z gminy, no i znowu nie będziemy mieli tego ani 28, ani 203. No nie wiem, dziękuję bardzo. No chciałabym usłyszeć, panie wójcie, odpowiedź. To głośno mówię, że będzie trochę mniej słychać. Bardzo dużo ludzi z drugiej strony jedzie tym 203.
Szanowni Państwo, otóż 203. W pierwotnej wersji ten autobus miał kursować przez Górki Szczukowskie, czy Szczukowskie Górki. Następnie z racji tego, że trwały prace remontowe na ulicy Szajnowicza bodajże, tak? No, MPK się zdecydowało, że ten autobus będzie jechał przez Jaworznie, z racji tego, że tam może mieć duże opóźnienia. I teraz trwają analizy. Generalnie analizy finansowe, co tu dużo mówić, tej linii. W tej chwili ta linia jest deficytowa i MPK zdecydowało się na zmianę kursu na postulaty mieszkańców części gminy zachodniej, no bo w większości oni korzystają z tej linii. Twierdząc, że jeśli będzie autobus kursował przez Górki Szczukowskie, wówczas będzie większe jakby no, zapotrzebowanie przez mieszkańców, czyli będzie więcej mieszkańców jeździło tą linią. I rzeczywiście Miejskie Przedsiębiorstwo Komunikacji przychyliło się do tych postulatów, również analizując sytuację finansową tej linii, że do tego dojdzie. Nie wiem, czy od nowego roku, trudno jest mi powiedzieć, ale myślę, że od nowego roku zmiana nastąpi. Więc mówię, my jako gmina bezpośrednio na tą linię też nie mamy wpływu, bo do niej nie finansujemy jej, więc no, jeszcze raz powtórzę, za bardzo na to wpływu nie mamy. Niemniej jednak ta linia zostaje zmieniona na prośbę mieszkańców części zachodniej gminy Piekoszów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Może ja uzupełnię tą informację pana wójta. Pani Szymańska, jeśli chodzi o to, dlaczego zabrana jest linia 203, że nie będzie chodzić przez Jaworzne. Ta linia już, szczerze mówiąc, powinna być całkowicie zamknięta. Natomiast ostatnią deską ratunku jest to postulaty, tak jak pan wójt zaznaczył, żeby puścić przez górki. Nie wiem, czy to uratuje tą linię, ale powiedzmy, no, przynajmniej do marca, jak zrobią analizy, może się uda utrzymać. Bo trudno zagwarantować, żeby ludzie wsiadali do autobusu, no jak mają w tej chwili, już zapomnieli, że płacili wyższe pieniądze do busu, w busach.
No a 30...
Natomiast teraz jak się zrównała konkurencja, no oczywiście niezdrowa, bo przed autobus 203 podjeżdżają dwa, no już nie wspomnę, że trzy busy i o tym czasie jadą przed autobusem, więc frekwencja na tych autobusach jest, monitoring. No, wiem, że ta linia jest nieopłacalna, ale jest analizowana teraz w urzędzie. Jeśli chodzi o kursowanie przez górki, tyle co wiem, że tak po 15, być może pod koniec stycznia ruszy przez górki.
Ja
Czy się uda ją utrzymać, to jest, zaznaczam, to jest linia komercyjna. Gmina absolutnie nie dokłada do tego nawet grosza.
nie dokłada do tego. A pani przewodnicząca, nie da się 39, no i tak stoi tam na Zalesiu, przedłużyć dalej, żeby szło chociaż do Piekoszowa.
Oj, ale to nie moja. Ale zaraz o przedłużeniu 39 to już mówimy koszty. To już, jeśli, ja powiem tak, że jeśli będzie w gminie lepiej się działo, być może to jest takie moje prywatne, natomiast to nie do mnie pytanie, czy możemy przedłużyć, czy tego, bo to wymaga no, dopłaty.
No koszt, bo gmina dokłada. No już to gminy.
A linia komercyjna jest po prostu tak jak bus. Otworzyli i jeżdżą. Jeśli im się nie będzie opłacać, to zamkną. No i tyle.
Dziękuję bardzo.
To tyle w sprawie tego wyjaśnienia. Bardzo proszę o pytania. Proszę bardzo. Sołtys, proszę.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że nie otrzymałam pytania, to nie bardzo wiem, co mam mówić do moich mieszkańców. Panie wójcie, Pan jako władza w tej gminie, no chciałabym usłyszeć od Pana, czy to będzie możliwe, czy nie, czy to jest ujęte w budżecie. Wnioskowałam w piśmie do wójta i do Rady Gminy o zabezpieczenie takich pieniążków na świetlicę w Rałęcicach. Oczywiście nie otrzymałam takiej odpowiedzi. Dostałam tylko od dyrektora Paździerza, że On nie przewiduje takich pieniążków, dlatego że pani skarbnik no niestety nie chce popuścić. I dlatego chciałam zapytać, czy jest taka możliwość, bo na wszystko jest, tylko oczywiście na świetlicę w Gałęzicach nie ma. Wszędzie planujemy jakieś tam remonty dróg, czegoś tam. Ja remonty dróg zrobiłam, załatwiłam z dyrektorem Jabłońskim, żebym dostała kruszywo. Oczywiście dostałam tylko z gminy 3 samochody. Miałam mieć zatoczkę, której nie mam. Dlatego jestem ciekawa, bo ja zorganizuję zebranie z mieszkańcami i pan wtedy będzie zmuszony, że tak powiem, wypowiedzieć się publicznie. Co pan o tym myśli?
Mogę, panie przewodniczący?
Bardzo proszę pana wójta o odpowiedź.
Wypowiem się teraz publicznie.
Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo.
Jeśli chodzi o świetlicę w Gęsicach, jak najbardziej, natomiast jeśli chodzi o zatoczkę, to pan kierownik odpowie. Nikt nie zapomniał o tej zatoczce, nikt nie zapomniał o świetlicy. Tak nadmienię tylko.
No ja wiem, panie wójcie, to już 2 lata.
Jak pani skarbnik wcześniej wspomniała, budując program naprawczy, pewne obszary, które są zaplanowane jakby w programie naprawczym, tak muszą funkcjonować, żeby musieliśmy taką samą kwotę zabezpieczyć w budżecie, nie większą. Dlatego nie większą, bo by nam Regionalna Izba Obrachunkowa nie udzieliła pozytywnej opinii. Wobec tego nie było możliwości i pani skarbnik tu wcześniej o tym mówiła, prawda? Może nie dla wszystkich zrozumiałe. Niemniej jednak ja myślę o tej, jak mówiłem, myślę o tej świetlicy, żeby ona w pewnym momencie została uruchomiona i są możliwości, myślę, że będą w perspektywie przyszłego roku możliwości, żeby dofinansować dodatkowymi środkami Bibliotekę Centrum Kultury. Trudno mi powiedzieć, czy to będą celowe akurat pieniądze, natomiast w tym roku się udało dofinansować, ale już powiedzmy no, nie na tyle, żeby starczyło na uruchomienie tej świetlicy. Myślę, że w przyszłym roku pan dyrektor w mojej ocenie będzie miał większe wpływy ze środków własnych do własnego budżetu. Znajdą się w innych obszarach możliwości, domniemam, przypuszczam, że się znajdą, żeby te pieniądze jednak, tak jak pani skarbnik wcześniej zaznaczyła, z innych obszarów, które są w programie naprawczym zawarte, żeby zaoszczędzić i przerzucić właśnie na uruchomienie tej świetlicy. I w pierwszej kolejności, jak się znajdą takie możliwości, to ta świetlica, te pieniądze zostaną przeznaczone. No i tyle na ten dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, tak? Nie jest tak, że zapomniałem o tej świetlicy, natomiast myślę, że tam, co kiedyś rozmawialiśmy na temat wyposażenia, no to chyba sprawa została wyjaśniona, bo sam byłem zdziwiony, gdzie to wyposażenie jest, ale w mniejszym gronie zostało to wyjaśnione. Nic nie zginęło, wszystko jest, w odpowiednim czasie zostanie zamontowane. Tyle na ten temat.
Dziękuję bardzo.
To powiem, ja wiem, że pani jest niezadowolona z tej odpowiedzi, chciałaby konkretnie, dobra, jutro się znajdą pieniądze, pojutrze wchodzą pracownicy i działają.
Nie, panie wójcie, nie. Nie, bo 2 lata się już oboje, że tak powiem, tak?
Dokładnie.
2 lata, panie wójcie. Ja już czekam na to dobre śniadanie.
Wiem. Nie no, to jest trudny temat. Ja się od niego nie odłączam. Ta świetlica na pewno będzie uruchomiona, tylko trudno jest mi dzisiaj powiedzieć, kiedy, w którym momencie. Jak się znajdą środki, będziemy mogli przerzucić na to. Trudno też dzisiaj powiedzieć, bo w ubiegłym roku nie planowaliśmy, znaczy inaczej, nie miałem takiej wiedzy, czy pan dyrektor, że musimy w takim stopniu jakby dofinansować gdzieś tam brakujące mu pieniądze. Dorzuciliśmy, wie pani, jakie kwota poszła, około 30 tysięcy złotych. No okazało się, że trzeba było gdzie indziej przeznaczyć te pieniądze, a nie na świetlicę. Sądzę, że w przyszłym roku, 2016, pan dyrektor będzie miał na uwadze, no nie mówiąc o mnie, że ja mam to na uwadze, pan dyrektor będzie miał na uwadze, bo już długo rozmawiamy o tej świetlicy i wygospodarujemy te środki. Kiedy? W którym miesiącu? Nie wiem.
Panie wójcie, rok to ma 12 miesięcy.
Dziękuję bardzo.
Natomiast jeśli chodzi o platformę przystankową, zatokę przystankową, to pan dyrektor.
Szanowni Państwo, Pani Sołtys, informuję, że w trakcie wymiany wiaty, która miała miejsce u Pani kilka miesięcy temu, okazało się, że wiata stoi na gruncie, na działce gminnej i tu jak najbardziej możemy cokolwiek zrobić. Natomiast pozostała część tej zatoki istniejącej jest w działce drogi powiatowej i właścicielem jest powiat. Jako że w trakcie nawet dyskusji przy budżecie padło, że my nie możemy w jakikolwiek wspierać innych jednostek samorządu, w tym także powiatu, nie możemy również realizować na ich nieruchomości inwestycji. Myśmy się zwrócili z pismem do Powiatowego Zarządu Dróg. Odpowiedziano nam, że zgłoszą tą propozycję do budżetu przyszłorocznego powiatu i zobaczymy po uchwaleniu budżetu, bo nie wiem, czy powiat już uchwalił budżet, czy jeszcze, ale wczoraj, tak? No to myślę, że w przyszłym roku wystąpimy do nich z wnioskiem o wspólną realizację tej inwestycji. No, my oczywiście na swojej działce, a oni na swojej. Nam nie wolno dołożyć. I to właśnie spowodowało, że ta wiata nie powstała. Przepraszam, nie wiata, a zatoka przystankowa. Także tu nie było winy czy złej woli ze strony wójta, czy urzędu.
Proszę o skupienie.
Natomiast po prostu nie było takiej możliwości prawnej.
Tylko?
Tylko, że tak, wszystko można, rozumiem, że to są pewne rzeczy z powiatem. Ja sama musiałam załatwić kruszywo na zakładzie, dobrze, w Pińczu, żeby było dużo, bo wiadomo, gmina nie ma. Myślałam, że chociaż gmina to doceni, w jakiś sposób czy w inny sposób wesprze mieszkańców. Ale też nie ma. Nie ma na świetlicę, nie ma. Nie ma na zatoczkę, nie ma na coś tam.
Tu ja się mogę wypowiadać tylko w swoim zakresie kompetencji i na zatoczkę były środki, tylko jak wspomniałem, nie można było tego realizować, ponieważ taki stan własnościowy nieruchomości.
To jest przykre. Ale realizować można było inne zadania, prawda? Bo można było.
Pani Gałęźka, przepraszam, pani przekracza swoje kompetencje, bo nie jest pani jedna z Gałęzic, tylko jest sołtysów kilka.
Ale nie realizowaliśmy
Na Pokamciu też nic nie było robione. Jest wyżej. Naprawdę.
Ale pani też ma prawo się wypowiedzieć.
Może bardzo proszę,
No to proszę wstać i powiedzieć, co pani jest potrzebne.
Czy ta świetlica będzie wykorzystana w 100%?
bardzo proszę o spokój. Tu zgłaszał się mieszkaniec, proszę bardzo.
To znaczy, że pani sołtys nie powinna się wypowiadać.
Ja mam pytanie do
Dziękuję pani bardzo za udzielenie głosu.
Proszę nie dyskutować.
Tak.
No, proszę.
Dziękuję.
Ja mam pytanie do kierownika dróg, bo mnie chodzi o taką rzecz.
Proszę bardzo.
Czy ta droga, która leci przez Zagórze, tam przez wzdłuż Zagórza Jaworznia, czy ona jest powiatowa, czy gminna?
Droga Jaworznia-Zagórze to jest droga powiatowa.
Tak, powiatowa. To dlaczego gmina wywozi żwir na pobocze, uzupełnia na przykład drogę powiatową na Zagórzu?
Uzupełniliśmy rzeczywiście, ale tylko w kilku miejscach, nie na całej długości, bo robił to powiat, interwencyjnie.
To powiat zwróci pieniądze za to?
To zrobił powiat w swoich kosztach. Ja mam nawet pismo z powiatu.
Ale żwir jest z gminy.
Nie, nie.
Nie, to jest całkowicie zrobione przez powiat. Mogę nawet pismo przeczytać, które dostałam z powiatu.
To proszę przeczytać.
To jest pismo do mnie skierowane, podpisane przez zastępcę dyrektora Powiatowego Zarządu Dróg w Kielcach pana Pawła Gradkę. W odpowiedzi na pismo dotyczące utwardzenia pobocza na drodze powiatowej nr 0283T w miejscowości Jaworznia, Powiatowy Zarząd Dróg w Kielcach informuje, że ścinka poboczy po prawej stronie wyżej wymienionego odcinka drogi oraz uzupełnienie zaniżeń kruszywem zostało wykonane na początku grudnia bieżącego roku. Natomiast szerszy zakres robót będzie możliwy do wykonania w 2016 roku, jeżeli pozwolą na to środki finansowe. To było robione przez powiat.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan Ganiec.
2 metry do góry upuść to będzie.
Ja mam teraz pytanie do przewodniczącego. Panie przewodniczący, w maju tego roku był wniosek na komisji to było budżetowej, wniosek o wykaz działań w poszczególnych sołectwach, które były z budżetu gminy. No tego wykazu nie ma. Oczywiście zaznaczam, że dostaliśmy wykaz, ale tylko informacja dotyczyła dróg szutrowych, kruszywa. Pozostałych nie mamy. O co pytam? O co pytam, bo z takich moich krótkich wyliczeń to okazuje się, że moim zdaniem oczywiście, okazuje się, że w gminie Piekoszów mamy kilka sołectw, resztę nie ma. Resztę nie ma, bo sumy na niektóre miejscowości są fajne, natomiast na niektóre prawie w ogóle ich nie ma. Dziękuję.
Odniosę się do tego pytania. Jeśli uważał pan, panie radny, że niewystarczająca odpowiedź, to zgodnie ze statutem trzeba było wystosować pismo do przewodniczącego o uzupełnienie informacji. Takiego pisma nie otrzymałem, więc w tej chwili tylko słyszę, że jest niezadowolenie, że niewystarczająca odpowiedź.
Panie Przewodniczący, jeżeli było we wniosku wszystkich działań, no to jak jeszcze można pytać?
Proszę bardzo.
To trzeba na każde pytać?